Jakie pajacowanie, ściskaj tam stolarski ścisk, chłopie. Masz tam kobietę, to się nie wpierdalaj w panel.
Nie wiem, czy państwo to słyszą, natomiast tutaj
Ty chyba nawet nie wiesz, co to znaczy pruje się, kurwa. Ale nawet nie wiesz, co to znaczy słowo pruje się, kurwa. No nie wiesz, co to znaczy, kurwa. Pochuj się. No i no jak z gościem rozmawiać? Chłopie. Chłopie.
Denis bardzo, bardzo, bardzo dzisiaj w złym nastroju.
Ale jak do ciebie biję, kurwa? Kibicuję Danielowi, zachowałeś się wobec niego źle i to będę, kurwa, mówił głośno. Jesteś człowiekiem, jesteś w środowisku, to powinieneś, kurwa, wiedzieć, jak się zachowuje. Ale jaki nie wpierdalaj się, kurwa? Na ogóle chcesz być, kurwa, człowieku, przy ludziach? Się spotykać, kurwa, po 50 osób? No po co ci to, kurwa, jak będziesz miał pojechane, kurwa? No nie jestem, ale powinieneś się zachowywać tak, jak należy, kurwa. I ty bardzo dobrze o tym wiesz. Zasięgi to ty se, kurwa, w ten sposób zbudowałeś. W taki, kurwa, kurewski właśnie.
No, wiadomo, kurwa, chodzi się, kurwa, chwali, że będzie z partyzanta walił, no to co? Ja jestem przygotowany zawsze.
Słuchaj, zasłużyłeś na to, zasłużyłeś.
A te twoje kopnięcia, kurwa, w tą nóżkę, co ty myślisz, kurwa?
Zobaczymy.
No zobaczymy, kurwa.
Zobaczymy.
Jedziesz z nim, Daniel.
Obskoczę cię, to się nie wpierdalaj, kurwa, nie swoje sprawy, kurwa. Po chuj się wpierdalasz, ty?
Nie wpierdalam się, tylko Danielowi kibicuję.
No wpierdalasz się, kurwa, nie w twoje sprawy.
Kibicuję Danielowi, kurwa.
Zajmij się, kurwa, swoją wagą, później po siebie, kurwa, idę.
Ty nie krzycz, nie krzycz, kurwa, ej.
Kto uderzył pierwszy?
Chyba ta ciota jebana.
Ty, a jaki, kurwa, miałeś plan? I komu się, kurwa, chwalisz, że z partyzantami wykurwisz?
Nie weź kurwa.
Cwaniaczku, kurwa.
No weź ty ciota.
No co weź, kurwa?
Pierwszym z zawodników będzie Wojciech Rekordzista Sobierajski! A jego przeciwnikiem będzie Piotr Pająk! Kolejnym zawodnikiem będzie Dawid Crazy Załęcki! A jego przeciwnikiem będzie Denis Labryga!
Kolejnym wojownikiem będzie Jarosław Ninja Jarek Sobonkiewicz. A jego przeciwnikiem będzie Konrad Karwat! I przyszedł czas na ostatnią parę pierwszego panelu. Pierwszym zawodnikiem będzie Dominik Skowyra! A jego rywalem będzie Piotr Lizak Lizakowski! Bardzo gorąco zróbcie wielkie oklaski Lexi Chaplin oraz Sławomir Peszko!
Hi, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję za takie miłe przywitanie.
Cześć wszystkim, Lexi gotowa do walki, przyszła w zbroi.
Sławek, ja w tych butach jestem wyższa od ciebie, więc uspokój się.
To racja. Ode mnie niższy jest tylko mini Mike.
No, nie wiem, czy to jest źle dla ciebie, no anyway, dobra.
Słuchajcie, wychodzimy do was. Z racji tego, że wysyłacie na mój Instagram i na moje socjale i Lexi mnóstwo wiadomości o tym, że chcecie się sprawdzić w ringu, że chcecie zawalczyć, że szukacie coś dla siebie, adrenaliny. Mamy dla was ultra nowoczesny projekt, gdzie jeszcze nikt tego nie robił. Otóż stworzymy coś takiego, że każdy z was będzie mógł wziąć udział i zawalczyć w CLOUT MMA. A co to będzie, Lexi?
Akademia CLOUT MMA Chaser, tak to się nazywa i każdy z was, tak jak Sławek przed chwilą powiedział, będzie miał realną szansę, żeby zawalczyć u nas na gali.
Wystarczy być ambitnym, wystarczy być walecznym, odważnym też, zgłosić się, obserwować nasze profile, tam będzie więcej informacji i wziąć udział w CLOUT MMA.
Dokładnie, proszę obserwujcie nas na CLOUT MMA, tam będzie więcej szczegółów i widzimy się niedługo.
A teraz niech się dzieje!
Że Lizak też dostaliśmy wiadomości od ludzi z judo, którzy po twoim ostatnim występie na konferencji zaczęli nam wysyłać jakieś tabelki, składy, że to, co opowiadałeś o swoich pasach, to jesteś, zacytuję, nadmuchanym pasem, że wcale nie masz takich osiągnięć, że wcale nie masz tylu zawodów. Wysyłali jakieś linki do stron z twoim imieniem i nazwiskiem. I to wyglądało bardzo realnie i troszeczkę mnie to zdziwiło, bo to tak jakby ktoś był bardzo wczuty w tą dyscyplinę i chciał na siłę udowodnić, że ty Próbujesz pokazać, że jesteś z tego judo, ale tak naprawdę wcale z niego nie jesteś.
Wiesz co, ja nie mówiłem nigdy, że mam jakieś osiągnięcia międzynarodowe, czy nawet na wyższym szczeblu krajowym. Ja po prostu mam czarny pas w judo. Trenowałem ten sport przez 12 lat. Także to się zgadza. Ja nie mówiłem nigdy od początku, że jestem jakimś mega profighterem.
Okej, ale rozumiem, że ten czarny pas i to wszystko jest prawdą i to, co ci ludzie...
Czarny pas jest prawdą, mam certyfikat w domu i...
Wojtku, rekordzisto, pytanie do ciebie.
Jestem.
Czy cieszysz się, że dostajesz tak mocnego sportowego przeciwnika? To jest pytanie numer jeden i pytanie numer dwa. Czy w tej walce też będziesz szukał jakiegoś rekordu? Jeśli tak, to jakiego?
Cieszę się bardzo, bo lubię wyzwania, a Piotrek Punk jest dużo bardziej doświadczony ode mnie. Z tego co wiem, mieszka od wielu lat w Tajlandii, tam ćwiczy Muay Thai, a my walczymy w kategorii, w Formule K1, także to będzie na pewno bardzo trudne wyzwanie, dużo trudniejsze niż moja poprzednia walka z Kamilem Hassanem. No ale podoba mi się to, bo nic mnie tak nie motywuje do ciężkiej pracy jak wyzwania.
Okej, a wy trzymajcie kciuki! No i zróbcie jakiś hałas dla Wojtka, bo po raz kolejny coś fajnego. Let's go!
I raz, dwa,
No, to trzeba mieć mocne.
To będzie zajazd, nie?
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
3 hours later.
Macie drugą koszulkę dla mnie ktoś, żebym sobie przebrał ją po tej serii?
dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14,
Ja tyle zwykłych nie zrobię.
<laughs> 15 pompek. Wojtek Sobierajski, żeby kółka popękał.
Jak za chłopa, w ogniem i mieczem.
A możesz wytłumaczyć, czemu to jest takie trudne?
To jest trudne, ponieważ tutaj bardzo mocno pracuję nadgarstek. Kółka muszą być na szerokość barków, czyli nie bierzemy ich mega szeroko.
Ale też to jest trochę głupie, bo tak naprawdę to mogą kontuzji sobie narobić przed walką. To jest moim zdaniem głupie trochę, no, żeby to robić. Bo nadgarstek złamać przy tym łatwo pewnie.
Nie podpuszczasz mnie?
Dawid go nasłał. <laughs>
Ja myślę, że wszyscy jesteśmy pod tutaj.
Ja będę go asekurował.
Bardzo ładnie, niżej, niżej, niżej.
O Jezusie Chrystusie.
I dawaj góra. Raz. Mamy jedną zaliczoną. Od razu Konrad jesteś?
No wielki, silny chłop.
I od razu Konrad Karwat. Czyli nie tak łatwo, jak myśleliśmy.
To kontuzji łatwo sobie narobić.
Mordą szlifa zrobiłem po ziemi, nie?
Ja myślę, że ninja powinien spróbować.
Jak zwykle lepszy od Konrada.
Dobra, Wojtek, wygrałeś.
Lizak już odpuścił.
Dawaj Lizak, dawaj.
Lizak mówi...
Dawaj, dawaj.
Nie, stary, boję się, że się skontuzjuję przed walką przy tym.
Ja chcę spróbować.
To jedziemy dalej, Pawłowski.
Ja mogę polecieć.
Dominik Skowyra chce.
Dominik chce spróbować.
O, dzięki, Dominik.
Wyrywa się aż.
Ja też ci dziękuję, Dominik.
Dominik jest mocny, dlatego go właśnie nie brałem, dlatego tamten panel wziąłem.
No, my same leszcze.
Ty, no dawajcie te 6 koła wygramy, nie?
2, 3.
4, 5,
To jest ziomuś z twojego zespołu?
6,
No właśnie o co tu chodzi? Jest niby ze mną, a przeciwko mnie gra.
7.
Mocny gość, mocny gość, Dominik.
7, 7 plus 1 jest 8 zaliczony. 5 pompek, ostatnia szansa.
Oj, oj, oj.
Druga próba, dawaj.
Zrobisz to, dajesz. Zaraz dwóch to robisz, zaraz dwóch. Raz, aj.
Brawa dla Mateusza. Spróbował.
Ale Piotrze, to zapytam cię, co ty sądzisz o tym pokazie, który tutaj zobaczyłeś i czy wydaje ci się, że takie rzeczy, które no, nie są związane bezpośrednio z walką, ale mogą się przełożyć na pewne umiejętności w walce, czy
No nie sądzę, nie sądzę.
jest to przeciwnik, którego się obawiasz?
Powiem tak, szanuję Wojtka, ale uważam, że umiejętnościami na pewno jestem dużo lepszy ze względu na to, oglądałem ostatnio Wojtka walkę, którą miał z Hasanem. Mówi, że od tego czasu nie trenował, że tylko szykuje się przed walkami. Wiadomo, fajnie boksował, jednak te kopnięcia to uważam, że po prostu no, to będzie przepaść już między tym. I dodatkowo dziwię się, że wolał wziąć walkę w K1, gdzie wiedział, że ja potrafię kopnąć. Wiadomo, w Tajlandii trochę siedzę, trenuję tą Muay Thai, bo jednak w tych zapasach fajnie wybraniał te obalenia i tak dalej. I no myślę, że to by było na pewno lepsze dla niego. Zdecydował się na K1, na małe rękawice, także myślę, że pobije kolejny rekord. Ja pobiję jego rekord, bo mówi, że nigdy jeszcze nie był znokautowany, ani nawet nie miał knockdowna. No to spróbuję pobić ten rekord, żebym był tym pierwszym.
Lizak, czy ty odczuwasz jakieś emocje u swojego rywala wobec ciebie?
Miłość w stosunku do mnie.
A czy w tej miłości jest trochę strachu?
No, wydaje mi się, że trochę jest. Dominik?
Nie obawiam się go.
Okej, a do czego pijesz dokładnie?
Nie no, skoro ja odczuwam jakąś tam presję i lekki stresik przed walką, a tych walk już stoczyłem 20, to myślę, że jak na debiut na pewno Dominik się trochę stresuje. Widziałem to w jego oczach.
Bardziej stresuje mnie samo wyjście do oktagonu i to, czy tlen z walk przełoży się na tlen w oktagonie, bo słyszałem, że z tym jest różnie i że ten pierwszy raz przed taką ilością osób może przytkać, ale, że tak powiem, jestem pewny swoich umiejętności i uważam, że jak nie będę popełniał głupich błędów, to ta walka jest do wygrania.
Po tym, jak zobaczyłeś, co twój przeciwnik wyczyniał na ostatniej konferencji, pytanie, czy nabrałeś do niego dodatkowego szacunku, czy może w jakiś sposób wpłynęło to na przykład na twoje przygotowania, że postanowiłeś zrobić coś inaczej?
Wiesz co, ja bardziej teraz te kółka przeżywam, kurczę, bo nie zrobiłem ani jednej pompki, a Wojtek taki challenge wymyślił, że chciał mnie w góry zabrać razem z 50-kilogramowym kamieniem na plecach. No i teraz się boję, że powie, że nie będzie, że nie będzie grubasa zabierał, bo zbędny balast będzie.
I dalej chce, i dalej chce.
No bo jak ja jednej pompki nie mogę zrobić, to gdzie jeszcze z tym głazem tam pod górę wchodzić.
To jeszcze ciebie będzie niósł.
No jeszcze może być tak, że mnie, na sam
<laughs> Kamień i ciebie.
No spokojnie, ponownie, ja z wami nie jadę, więc luz.
koniec mnie będzie niósł. O, może z Arkiem na plecach.
Wojtku, a jak ty się do tego odniesiesz? Czy zaproszenie jest nadal aktualne, czy blamasz i nie ma opcji?
Jest aktualne, Konrad to jest mega silny gość i myślę, że to będzie ciekawe starcie chudego szczypiora z mega silnym turem, kamienie 50 kg na plecy i kto pierwszy wejdzie na rysy.
Jest z nami Dawid Załęcki, a ja coś słyszałem, coś chodzą takie pogłoski, że relacje z Denisem, i to nie tym naprzeciwko, jakoś się tak lekko zaczęły załagadzać.
Tak, był synuś wczoraj na...
Z którym Denisem jeszcze zaznacz, bo to...
No mówię, że nie tobą.
Aha.
Był synuś wczoraj na urodzinach u siostry, także dostał torta, był zadowolony, także już do przodu.
Czyli wyobrażasz sobie już, że jesteście na jednym panelu obok siebie.
Tak? A nic nie wiem.
Ale ja coś wiem, moi drodzy. Coś wam powiem, za chwilę dosłownie was coś zaskoczy, więc jeszcze tylko tak chciałem zapytać, Dawidzie, co ty na potencjalną walkę w tej samej federacji z Denisem?
Jeszcze raz.
Co ty na to, żeby walczyć w tej samej federacji, na tej samej gali ze swoim synem? Nie, że ty z synem, tylko że wiesz, o co mi chodzi.
No, ty, bo już mi przez myśl przemkło, że ja razem z nim. Nie, dobra, co, no, że on będzie walczył z kimś, tak? Ty, no już raz do tego miał dojść, także dużo nam nie brakowało, ale popieprzyło się i galę przenieśli. Także może w końcu ten pierwszy raz ojciec z synem zawalczy, nie? Także.
W takim razie przywitajcie bohaterów pojedynku, który odbędzie się już niedługo, najprawdopodobniej na kolejnej gali CLOUT MMA. Przed wami pierwszy z bohaterów, a będzie nim Denis Bad Boy Załęcki! Na środeczek zapraszamy. A jego przeciwnikiem będzie Daniel Omielańczuk!
Partyzantów mamy, kurwa, walą.
Kto uderzył pierwszy?
Chyba ta ciota jebana.
Ty, a jaki kurwa miałeś plan? I komu się kurwa chwalisz, że z partyzantami wykurwisz?
Nie wykurwia.
Cwaniaczku, kurwa.
No weź ty ciota.
No co weź, kurwa?
Weź, weź, bo ci ciśnienie wyjebało, agresja.
Aha. To by dziadku wyjebie w klatce, kurwa.
Ale co, Denis, sugerujesz, że Daniel chciał cię uderzyć? Bo to chyba jednak ty pierwszy uderzyłeś przed chwilą.
Planowo, planowo, kurwa. Chodzi się, kurwa, chwali, że będzie z partyzanta walił, no to co? Ja jestem przygotowany zawsze.
Słuchaj, zasłużyłeś na to, zasłużyłeś.
A te twoje kopnięcia, kurwa, w tą nóżkę, co ty myślisz, kurwa?
Zobaczymy.
No zobaczymy, kurwa.
Zobaczymy.
Jedziesz z nim, Daniel.
Obskoczę cię, to się nie wpierdalaj, kurwa, w nie swoje sprawy, kurwa. Po chuj się wpierdalasz, ty?
Nie wpierdalam się, tylko Danielowi kibicuję.
No wpierdalasz się, kurwa, nie twoje sprawy.
Kibicuję Danielowi, kurwa.
Zajmij się, kurwa, swoją wagą, później po siebie, kurwa, idę.
Ty nie krzycz, nie krzycz, kurwa, ej. Penis, nie krzycz, nie ma sensu.
Jedziesz z nim!
Ale po chuj się prujesz.
Kto się pruje?
Cisnę ci zaraz?
A ja ci cisnę?
A to po chuj, kurwa, przeklinasz moje imię.
No weź. Estrogen, uspokój się.
Jeszcze raz.
Uspokój się, estrogen.
Ty się, kurwa, uspokój lepiej.
Ja jestem spokojny.
Ja jestem jeszcze bardziej spokojny.
Powiedziałeś, że Denis zasłużył na takie potraktowanie. Możesz powiedzieć, o co dokładnie ci chodzi?
On wie za co, za te jego słowa, które powiedział, które nagrał, nie?
Bo jesteś, kurwa, farmazoniarzem, kurwa. Do tej pory, kurwa, gadasz wszystkim, że ja kontuzję udawałem.
Weź. Cioto ty jebana.
Panowie, czy wy jesteście w stanie bez uderzania się zrobić face to face jako zapowiedź waszej walki?
Ja nie będę z nim face to face, kurwa, robię się, bo mogę z nim napierdalać jedynie.
Nie, rozjebię go od razu.
Jak chcesz face to face, to do walki nie dojdzie, kurwa.
No.
Jakieś, kurwa, pokazy, kurwa, będzie urządzał. No to ja nie jestem pedem ciepły, kurwa, jesteś, mi buziaczki wysyłasz, czy co?
Weź, jesteś ciepły, jesteś.
No to kontroluj barierę trochę i mi buziaczków nie wysyłaj.
O, pitbullku ty mój.
Co?
Ty mój pitbullku.
To ja w międzyczasie zapytam jeszcze o tę kontuzję. Jak z kontuzją?
Wyglądasz, kurwa.
Jak z kontuzją w tym momencie, Denis, jak jest?
Ty, kontuzja jest w sam raz, kurwa, na boks, to mi się nie odnowi, dlatego nie bijemy się w K1 ani w MMA. Dlatego wychodzimy boksersko, bo tam widzę swoje szanse. W MMA wiadomo, mnie poskręcał. Dlatego bijemy się boksersko.
Nie no, wychodzimy na K1, ty. Co ty tu kurwa znowu oczekujesz?
Ale jakim K1, kurwa? To chyba nie znasz zasad, kurwa, walki.
No widocznie nie, no. Na K1.
Gdybym mógł, uwierz mi, poczekaj, poczekaj chwilę.
Panowie, to trzeba jeszcze dogadać między wami.
Uwierz mi, że gdybym mógł w K1, to by się z tobą bił w K1.
No weź, ty się nadajesz.
Bo kopami z tobą bym cię skończył. Ale że jestem po operacji, no to boksersko wychodzimy.
No. Przeraża mnie.
No to panowie jeszcze się dogadacie. Jeszcze się dogadacie, jeżeli chodzi o formułę, a teraz...
No dobra, dobra.
Nie ma nic do gadywania się, bijemy się boksersko, albo nie bijemy się w ogóle. Ja jestem po operacji, nie będę ryzykował, kurwa, że mi się noga odnowi.
Przed następną galą na pewno konferencje będą jeszcze grube, ale chciałem, żebyście ostatnie słowa powiedzieli teraz do mikrofonu. Musimy kończyć nasz panel, tak więc czy masz coś do przekazania Denisowi po tym, co się tutaj wydarzyło?
Przekażę mu na wszystko na walce, nie? Spokojnie.
Uwierz mi, że ja tobie też przekażę na walce. Miało to się skończyć inaczej, ale skończy się na walce. Obiecałem wspólnemu koledze, że dojdzie do walki, także dojdzie, jestem honorowy, także na spokojnie.
Honorowy.
Czy jesteśmy w stanie jeszcze raz spróbować zrobić tego face to face'a, czy nie ma szans?
Nie.
Ale po co pajacujecie, kurwa? Chcesz, żeby zaraz, kurwa, nos komuś pękł czy coś? Bo ja nie będę przy nim stał, tak to słowo honoru, że mówię kurwa, jakby nie stał koło mnie.
Dobra, nie ma tematu.
I tyle w temacie.
Panie i panowie, Denis Załęcki i Daniel Omielańczuk, brawa dla nich, to oni będą walczyć na następnej gali Clout.
No, panie i panowie, naprawdę bardzo nam się tutaj zrobiło gorąco i chciałem zapytać od razu Denisa Labrygę, bo troszkę tutaj się włączyłeś w ten konflikt. Ty jesteś...
A co tu się, Arku, włączyłem? Po prostu kibicuję Danielowi i nie wpierdalam się w ich sprawy. Uznaję to, że po prostu, żeby Daniel go pokonał i tyle.
Ale dostałeś tam jakby jakieś takie, nie wiem, można powiedzieć chyba zapewnienie, że jesteś kolejny. Czy to także jest jedna z walk, która cię interesuje?
To ja go zapewniam, że on będzie kolejny zaraz po Dawidzie, czyli lepszą stroną Załęckich.
Okej, to Dawid, pytanie w takim razie do ciebie. Jak oceniasz to, co się tutaj wydarzyło? Za dużo emocji, zbyt gorące głowy, czy jest to uzasadnione?
Ja nie oceniam, jestem poniekąd zaangażowany w to emocjonalnie, więc nie oceniam.
Okej, czyli potrafisz patrzeć na to takim chłodnym okiem?
Potrafię.
Okej.
Wiesz, Arku, każdy ma swoich kibiców. Ojciec jest zapewne za synem, ja jestem za kolegą z klubu. Chcę, żeby go Daniel pokonał i tyle.
Tak, natomiast ty też mówisz to głośno, że uważasz, że jednak Denis powinien za swoje słowa, mówimy o tym jednym konkretnym filmiku, o którym Daniel mówił też tutaj na scenie, jednak przeprosić Daniela Omielańczuka.
Jasne, że jak Denis jest człowiekiem i rzekomo uważa się za człowieka, to powinien Daniela przeprosić, bo te słowa, które padły na filmiku, o którym pamiętacie też ludzie, no to nieładnie się zachował tutaj Denis i te słowa są karygodne wobec Daniela.
Chciałem zapytać Dawida Załęckiego, co o tym też uważa.
Ja pierdolę.
No kurwa, powiedz szczerze, no.
Ale co, bo się zawiesiłem, bo się spojrzałem na lewo akurat i...
Dobrze. Denis Labryga uważa, że Denis Załęcki powinien przeprosić Daniela Omielańczuka za słowa, który powiedział na tym znanym filmiku, gdzie
Powtórz pytanie.
I tak, i tak, Dawid, dałeś już synowi po uszach,
jest...
Znaczy ty, ja ci powiem tak, to i tak, to jest Denisa
bo... Ty, ale tam ścisk stolarski, kurwa. Jakie pajacowanie, chłopie. Jakie pajacowanie, ściskaj tam stolarski ścisk, chłopie. Masz tam kobietę, to się nie wpierdalaj w panel.
Nie wiem, czy państwo to słyszą, natomiast tutaj
Ty chyba nawet nie wiesz, co to znaczy pruje się, kurwa. Ale nawet nie wiesz, co to znaczy słowo pruje się, kurwa. No nie wiesz, co to znaczy, kurwa. Pochuj się. No i no jak z gościem rozmawiać? Chłopie. Chłopie.
Denis bardzo, bardzo, bardzo dzisiaj w złym nastroju.
Ale jak do ciebie biję, kurwa? Kibicuję Danielowi, zachowałeś się wobec niego źle i to będę, kurwa, mówił głośno. Jesteś człowiekiem, jesteś w środowisku, to powinieneś, kurwa, wiedzieć, jak się zachowuje. Ale jaki nie wpierdalaj się, kurwa? Na ogóle chcesz być, kurwa, człowieku, przy ludziach? Się spotykać, kurwa, po 50 osób? No po co ci to, kurwa, jak będziesz miał pojechane, kurwa? No nie jestem, ale powinieneś się zachowywać tak, jak należy, kurwa. I ty bardzo dobrze o tym wiesz. Zasięgi to ty se, kurwa, w ten sposób zbudowałeś. W taki, kurwa, kurewski właśnie. Gdyby nie Lexi, nie ty.
Tak? Ja jestem też bardzo ciekawy twojej postawy, Dawid, bo ty naprawdę podchodzisz do tego spokojnie, naprawdę jesteś w stanie zachować taki spokój, kiedy twój syn bije się na środku sceny z gościem, który był top 15 wagi ciężkiej na świecie w MMA. Tak na spokojnie tutaj siedziałeś, po prostu oglądałeś, jak Denis wymienia się z nim ciosami, z Danielem Omielańczukiem?
Tak, spokojnie siedziałem, widziałem. <laughs> Analizowałem, chociaż Mało się działo, tak naprawdę krótko, szybko ochrona zainterweniowała, także... Ale spokojnie,
To chcielibyśmy tylko poznać wyniki tej analizy.
to wyniki poznacie, jak będzie ring, będzie klatka, będą się napierdalać, to poznacie wyniki wtedy.
Dawid zawsze człowiek niewielu, niewielu słów. Konrad, chciałem zapytać jeszcze ciebie, bo tutaj po której stronie ty jesteś de facto, bo z Denisem Labrygą miałeś walkę, ale jesteś z nim w dobrych relacjach. Jak ty oceniasz całą tę sytuację?
Ja przyznam się szczerze, nie wiem, o jaki filmik za bardzo chodzi.
Ty to brodę lepiej zetnij, bo do dziś nie ściąłeś, kurwa.
Ściąłem, ej! Jednorazowo miało być, teraz już nie podkręcaj, bo była ścięta. Sam widziałeś.
Przyciąłeś!
Ściąłem.
<laughs> Teraz przyszło na mnie, że wiecie, no muszę każdy tematy poruszać.
Jeszcze raz możesz pytanie zadać?
No. Słuchaj, Konrad, z szacunkiem, jesteś moim kolegą i tak dalej, zmierzyliśmy się, wygrałem, to był sportowy pojedynek, ale brodę przyciąłeś, a było gadane, że masz ściąć.
Teraz widzisz. Odsyłam teraz do odcinka Strong Ekipy, gdzie jestem bez tej brody.
Kurwa, ja bym na łyso się obciął, nawet żyletką bym pojechał do zera, jakby trzeba było.
Ale byłem bez brody, zobacz sobie odcinek. Jest strona Strong Ekipy odcinek, gdzie siedzę bez brody.
Że na zero, typowo.
Pierwszy, nie było brody w ogóle.
Maszynką do golenia.
Pierwszy odcinek, byłem u Barbera, no był ścięta broda. Kurna, drugi teraz wiesz, taki będzie wyjaśniał wszystkich po kolei w internecie, nie?
No nie no, muszę to sprawdzić, ale ja tego nie widziałem, ale szukałem, wiesz. Dużo widzów też mi podsyłało wiadomości, sorry, dużo widzów też mi podsyłało wiadomości, że to nie zostało wykonane.
No to musicie sprawdzić.
To jeszcze raz odsyłam wszystkich do odcinka Strong Ekipy, wyemitowanego pierwszego odcinka Strong Ekipy po naszej walce.
To ja nawet prywatnie napiszę do ciebie, żebyś mi podesłał tego linka.
Dobrze, poszukam.
To widzisz, Denis, ty musisz obejrzeć film Konrada, a ty musisz obejrzeć ten film w takim razie dotyczący konfliktu Denisa Załęckiego z Danielem. Ale co sądzisz o tym, co się tutaj właśnie wydarzyło i komu ty kibicujesz w tej walce?
To jest, wiesz, ja mówię, tak jak powiedziałem ci, nie znam genezy konfliktu, no nie podoba mi się to, no bo Daniel jest no jednak legendą, jeżeli chodzi o polskie MMA, jest osobą starszą. Więc ja bym się tak nie zachował, ale no ja mówię, ja nie, totalnie naprawdę nie wiem, o co chodzi. Nie chciałbym, wiesz, też wciskać się w nie swoją awanturę, ale no mówię, Daniel Omielańczuk jest osobą starszą, jest legendą polskiego MMA, należy mu się szacunek. Tak jest moje zdanie.